Słuchajcie, kochani, przed chwilą padał deszcz, teraz już jest słońce. Moja Hecia sobie kopie. Tuż przy torach. Pięknie, prawda? Pamiętajcie, po burzy zawsze wychodzi słońce. I pamiętajcie o zdrowiu, bo zdrowie jest najważniejsze. Można nie mieć pieniędzy, można nie mieć miłości, można nie mieć gdzie pójść, można nie mieć samochodu, można nie mieć skóry, fury i komury, ale no cóż. Pozdrawiam. Stop. Wróć do mnie, chodź. Idziemy tędy.